Siemanko, ziomeczki. Tutaj Loli. Dzisiaj potestuję totalny hardcore. Obiecałem, nie, za to zrobiłem wam trochę trolla, nie totalny sobie, tylko totalny hardcore. No. Ale za to chciałem, żeby wbiliście 10 subów. Wbiliście 10 subów. Ja się tak jarałem, że to pozmieniałem. No i totalny hardcore. Nie mówiłem wam za to, ale ciężko tak nagrać na laptopie. Tak szczerze, najciężej. Na komputer to masz jakiegoś i5, 5000 T, może K, może X. Może ktoś ma Ryzena, jakiegoś 5, 3. I to no dobrze chodzi. Ja tu mam pokazuję Radeona, nie wiem jaki model, ale ma 2 GB VRAMu lub VRAMu. No i mam Ryzena 3, czterodzeniowego, a tak to jest 2,6 GHz, turbo chyba 3,5. No to nie aż taki słaby sprzęt. No to. Okej. Musimy znaleźć po pierwsze wioskę i zrobić sobie bazę. I jeszcze tak po pierwsze to będzie odwalony, Totalny Survival 2 będzie w ogóle na innym świecie, bo świat mi czasem się usunął. Możecie napisać w komentarzach F. Są kaktusy. W sumie dobry pomysł. Oczywiście lagi. Na ustawieniach 700? 800? No 5. Mam mega słabe ustawienie, tak po pierwsze. Mega słabe. To sobie to wygląda, jak to było Full HD. Albo tutaj. Tak po pierwsze musimy znaleźć miejsce do bazy. Oczywiście bazy nie ma. Nie robimy tego samego dołu jak to na wód. No nie. Wiem co zjemy. Da klika.
O, coś ma łopaty. Awki. Kurde. Nie. No i możemy z głodu umrzeć. No to jestem najmądrzejszym człowiekiem. Gdzie jedzenie? Kurde, mogłem zostać. Jestem... No, na pół... No i creepa. Jeszcze nie mogę biegać, no. No to zginiemy. I będzie po świecie. Jeszcze to jest hardcore i ja. Ale było F. To zginął. To wiem, jak skakować to. Kurde, to mi tu szkielet sprzedał mi stołę. Ale było słabo. O, kopalnia. No i szkielet. Tylko nie zrobi mi, nie ma AWP przecież. Zmieniam drzewo. Zrobię sobie siekierkę. No po co mieć siekierka? Jest mocniejsza. Trzeba poczekać dłużej. Ale się grało. Kiedyś lepiej było. Na PS4, o kurde. I to była gierka. Nie ta co siekierami się biła. Ja teraz jestem deep siekiera. Gdzie jest popas? Gdzie jest świnia? Kurde. To ja padnę, to koniec odcinka. No to... Nie! Okej. Teraz pokażę takiego cheata. Jesteśmy tu, ale możemy później takie czary mary robić. Ciach. Co ja robię? Game mode pisało. Kurde, wszystko zapomniałem. Game mode.
No co im jest? Ajajaj. Czekaj, mam lepszy pomysł. Jak się tu pisało? Ga. No. Kurde. Game mode. A co im nie pasuje w końcu? Czekaj. Czekajcie. No będę musiał hakować. No nie wytrzymam. To jest informatyki. No jak? O. On tu. Okej. Ja kiedyś to robiłem przecież. Zaraz zginę. No co? Microsoft. Naprawili to. No nie. Nie kontynuuj. Bla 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 bla. Panie psur. Mogę seed wpisać. Mogę seed wpisać. No na takim. No takie macie ziarno. Okej. No i po odcinku. Będę musiał jeszcze raz to robić. A w ogóle kiedyś działa? No i naprawili. Kurde, jaka kapsulaka włączyłam. A, kurde. No i szkoda, taki fajny seed był. O, tu była pustynia, tu była Sahara. W sumie na speedrun tu była polana, tu był las i tu były świnie. No, były tu świnie. Ajajaj. No widzicie, taka pustynia, ja tu poszłam, a nie tu. Ajajaj, szkoda. Okej. No niestety po odcinku, fajnie było. No to koniec odcinka. Jutro lub nawet dzisiaj będzie totalny survival. Bye. Elo.